trzy, dwa, jeden i wizja. I tak do rana możemy. Cały dzień.
Jesteś nieznośny po prostu.
No bo zaczynasz się co chwila. Widzicie, każdy może być D J-em, każdy może być D J-em.
Ja się, ja się zaczynam... Wiecie, co on robi poza wizją?
<laughs>
Ja wam już nie powiem, co on robi poza wizją, no.
No dobrze, teraz mam do ciebie pytanie odnośnie naszego gościa, który za chwilę się pojawi. Mówiłeś, że masz motor.
Miałem.
Miałeś.
No.
M Z K, gdzie nie, czy zaczekaj, e, e, komarek?
Nie.
<laughs> Coś lepszego miałeś.
No. Ja taką jawkę trzybiegową na początku.
No właśnie, a, a nasz gość zna takich ludzi, którzy znają ludzi, którzy mają jeszcze lepsze motory.
Czyli mój kolega, twój kolega powiedział mojemu tacie, ta tata Marcin powiedział. Nie, dobra.
Tak, to z pewnością, ale o wiele więcej, bo nasz kolejny gość, a tak naprawdę pierwszy dzisiejszego dnia, to przedstawiciel Wielkopolskiej Grupy Motocyklowej Maciej Legowski, którym, z którym dzisiaj porozmawiamy o bezpieczeństwie jazdy na motorze w naszej jakże pięknej Polsce, dziurawej Polsce powinienem powiedzieć.
No tak, dziurawa jest. No.
Dziurawa Polska. Co ciekawe, wiesz, że to przecie, przede wszystkim w Polsce się zdarza, że nawigacja w Polsce pokazuje ci najszybszą bądź najkrótszą trasę i to nie jest to samo.
Wszędzie są dziury.
Może być szybsza trasa i dłuższa, bo w Polsce jak jest krótsza trasa, to najczęściej są na niej dziury. To jest taki paradoks.
Ale jest, ale jest najkrótsza.
<laughs> No tak, ale co z tego, że jest krótsza, jeżeli...
Dlatego, bo wiesz, dużo samochodów używa wtedy tej trasy i dlatego ona ma tak dużo dziur.
Tak, bo u nas zwijają wieczorami chyba ten asfalt.
Nie wiem, słuchaj, no byś musiał pogadać z zarządem dróg miejskich. Na pewno byś się dowiedział, czy, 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 pan, czy, czy pan przychodzi o godzinie dwudziestej trzeciej rolka.
No chyba tak i, i chyba zaproszę ich do programu. I na pewno uczestnicy i użytkownicy Wielkopolskiej Grupy Motocyklowej by, byliby w, chcieliby, <laughs> aż się pomyliłem, chcieliby dowiedzieć się, co z tymi naszymi polskimi drogami się dzieje w dwudziestym pierwszym wieku, bo chyba stan powinien być coraz lepszy, a tak się akurat nie dzieje. No więc zanim poznacie naszego gościa, zobaczcie film, gdzie motocykliści robią naprawdę niesamowite rzeczy. Zajęłyby wam wiele lat, by tego się nauczyć, ale niektórzy to potrafią i fajnie się na to patrzy. Zobaczcie, co potrafią zrobić najlepsi.